Lepszy, ten czy Springfield, czy Milwaukee? No i tutaj jest trochę co kto lubi, dlatego że w tym motocyklu w trakcie jazdy trochę czuć więcej komputera. W takim sensie, że ten motocykl jest łatwiejszy do opanowania, jest bardziej przyjazny użytkownikowi, który pierwszy raz jeździ na tak wielkim motocyklu, bo jest to zupełnie inna przygoda niż jazda na motocyklu, który waży dwieście kilo, tutaj mamy ponad czterysta. To naprawdę wymaga pewnego przyzwyczajenia i dosyć pewnej ręki i płynnych ruchów. Tutaj komputer Tutaj komputer pomaga, no. No pomaga i nikt mi nie powie, że nie pomaga, dlatego że czuję różnicę, jak dodaję gazu, jak ja tę manetkę odkręcam, to chwila mija, zanim coś zaczyna się dziać, więc jest po drodze jakiś komputer, który jakieś tam decyzje podejmuje. Wiele manewrów na motocyklu z Milwaukee, tych, które wykonuję na tym, skończyłoby się zgaśnięciem motocykla, czyli gwałtowne puszczenie sprzęgła na przykład, albo takie raptowne dodanie gazu, to na sprzęcie z Milwaukee potrafiłoby zerwać przyczepność z tyłu, a tutaj po prostu miękko, miękko sobie przyspieszamy, więc ten komputer tutaj pomaga, więc ten motocykl jest bardziej przyjazny po prostu komuś, kto nigdy nie jeździł na takim sprzęcie, ale jest też bardziej przyjazny komuś, kto nie chce trochę walczyć ze sprzętem.